Spotkałam się kiedyś z takim stwierdzeniem, że ze snem to jest trochę tak jak z jedzeniem. Niektórzy mają zapotrzebowanie na jedzenie większe, inni mniejsze. Podobnie jest ze snem. Dlaczego tak jest, że jedni się budzą na przykład w środku nocy, inni bardzo długo nie mogą zasnąć i różni ludzie potrzebują tę różną dawkę snu? Dlaczego tak się dzieje?
Takim głównym czynnikiem, który wpływa na to, ile my snu potrzebujemy, jest wiek. Im jesteśmy młodsi, tym potrzebujemy więcej snu. Dzieci przesypiają o wiele więcej, osoby młode już trochę dorosłe, te młode już trochę mniej, natomiast osoby po 60 roku życia już nie będą w stanie przespać tak efektywnie tyle godzin jak w młodości i im się zaleca, żeby spały około 6-7 godzin, czyli skraca się ta potrzeba snu. A drugim takim czynnikiem, który może wpłynąć, że ktoś ma większe zapotrzebowanie na sen, to jest nasz stan zdrowia. Jeżeli chorujemy, to automatycznie wiele osób więcej czasu przesypia. Wiąże to się z tym, że sen pełni funkcję związaną z odbudową, z regeneracją, z odpornością.
Skąd się bierze bezsenność u młodych ludzi?
Najczęstsze przyczyny to jest szeroko pojęty stres, taki związany z tym, że my jesteśmy w ciągu dnia na bardzo wysokich obrotach, jesteśmy na wysokim wzbudzeniu, bardziej na takim zadaniowym trybie i jak przychodzi pora snu, to ciężko z tego zadaniowego trybu, gdzie mamy pełno myśli wokół tego, co w ciągu dnia, a co jeszcze muszę, co będzie następnego dnia, jest się przełączyć na taki tryb relaksu. Dużo osób ma problem z tym, żeby wieczorem być w takim stanie zrelaksowania, żeby odpuścić te swoje zadania, czy jakieś zmartwienia, czy stresy i przejść w taką fazę odprężenia. Druga grupa czynników, które wpływa na to, że młode osoby cierpią na bezsenność, to może być nieregularny tryb życia i taka ingerencja w zdrowe nawyki związane ze snem, czyli sypiamy byle jak, o różnych porach, próbujemy dosypiać, odsypiać w weekendy i właściwie jak się spojrzy na ten nasz rytm snu, to okazuje się, że my nie mamy właściwie jakiejś stałej. Do tego dochodzi stymulowanie się kofeiną, taka czasem nawet nadmierna aktywność fizyczna, że wieczorem to jeszcze dociskamy, żeby dużo poćwiczyć, ale to wszystko są takie aktywności, które prowadzą do tego, że my jesteśmy wzbudzeni.
Jak można sobie poradzić z tą przeładowaną głową, która jest buzująca i w której tyle myśli się kołacze i trudno zasnąć?
Jednym z takich sposobów jest taki czas na rozwiązywanie problemów, czyli my nie zostawiamy dopiero momentu położenia się do łóżka jako taką przestrzeń w ciągu dnia, czas, kiedy my możemy sobie pomyśleć, tylko staramy się usiąść wcześniej i znaleźć takie pół godziny, gdy my się zastanowimy nad tym, co jest dla nas trudne, co się dzieje, zaplanujemy sobie następnego dnia aktywności. Wiele osób robi to dopiero po położeniu się do łóżka. Ale też taki czas na rozwiązywanie problemu to jest taki czas, kiedy my możemy mieć taki kontakt z czym my się rzeczywiście martwimy, co jest dla nas ważne. Dużo osób pędzi, nie zatrzymuje się trochę nad emocjami, które przeżywa. Natomiast jeżeli chodzi o temat bezsenności, to też jeżeli ktoś długo nie może spać, to często te jego zmartwienia krążą wokół snu. I ta głowa jest pełna myśli tego, czy ja zasnę, czy nie zasnę, jak to będzie. I tutaj już takie techniki właśnie wieczornego wyciszania, ale też takie techniki związane z tym, żeby mieć taką rozsądną wiedzę na temat snu. Dużo mitów o śnie krąży w mediach, a w terapii bezsenności właśnie dostarczamy takiej wiedzy, co ja rzeczywiście mogę zrobić, żeby lepiej spać, i wiele osób się uspokaja, gdy ma te informacje i wie, że dobrze działa.
Co można zrobić, żeby przestać się denerwować tą moją bezsennością czy tą bezsenną nocą i zasnąć?
To jeżeli my zaczynamy w toku terapii wprowadzać takie zdrowe nawyki dotyczące snu, znajdujemy też pory snu, które będą w tym momencie życia danej osoby napędzały potrzebę snu, to lęk dotyczący bezsenności zaczyna się obniżać, dlatego że sen się zaczyna poprawiać. Czyli jeżeli ktoś najpierw zobaczy, że dokonując jakiejś zmiany w zachowaniu, w porach snu i nawykach, zaczyna lepiej spać, to też mu się tak wraca poczucie, że mamy wpływ na ten sen, bo wiele osób często z bezsennością mówi, ja już nic nie mogę zrobić, żeby lepiej spać, to jest poza moją kontrolą. My uczymy tego, że jednak można ten sen poprawić i wtedy lęk się obniża, ale też taka praca wokół różnych myśli, konkretnie czym ja się martwię. Wiele osób z bezsennością ma takie zmartwienia, ja stracę, ja w końcu przestanę zupełnie spać, stracę zdolność do spania, albo to bardzo źle odbije się na moim funkcjonowaniu, na mojej pracy. My też weryfikujemy, w terapii zajmujemy się tym, żeby weryfikować te lęki, które często też są katastroficzne i napędzają wzbudzenie i trudności w zaśnięciu. Jednym z takich paradoksów bezsenności jest, że jeżeli pacjent z bezsennością przestaje bać się tego, że nie będzie spał, bo wie, że on sobie nawet w taką noc poradzi, jeżeli ona się sporadycznie zdarzy i wie, co robić potem, to on zaczyna lepiej spać.